Bosie.
Bailando, bailando.
No.
Edytuję tutaj. Sztucer, ale się źle zbindowałem przy ty, ten, tego, tamtego i teraz sztucer.
Kakuś jakiś bot jest?
No scope! No i nie wszedł. Dobra. Zabijam. I kolejnego teraz.
Tego.
A, szkoda gadać doga, okej, mam
sto dwa.
Sztucer!
deda.
Sztucer, no stop, sztucer!
O!
Nie, strefa mnie zabije.
Dobra, dead.
Szkoda gadać, deda mam.
Szkoda gadać, używam teraz sobie beczek. O, prawie spadłem.
Musisz Foxy.
Prawie żebym się sturlał. I spocony ogórek znowu leci na kuli do wyburzenia.
Musisz Foxy.
Ej, to wygląda, jakbyśmy się teamowali na tego typa. Dobra, ja może ich zostawię już w spokoju. Niech się biją z sobą.
Dawaj no scope'a do sztucera. Dla widza, dla widza.
Co dla widza?
Oxy kiedyś był słaby, a teraz jest jakiś lepszy.
Kurde! Miałem pięć fragów.
Ej, Foxy, dla widza no scope'a zrób sztucera.
Naprawdę.
A, dobra.
Foxy zrobisz dla widza no scope'a.
Oh! Oh my god! Look at this, man! Oh!
Co to było? Jak on trafia?
Oh! Oh, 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 oh!
Co to było?
Kurde! Nie, dobra. Beczka, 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 bombeczka i teraz...
No już wlatujesz na klipa na YouTubie przez Foxy'ego.
O kurde, no nie, no tutaj to jest gorąco, tu się robi gorąco, naprawdę, tu jest już taka kaszana. Otwieraj drzwi.
To na YouTubie.
Trafił Foxy, naprawdę.
Sasita.
Ajajaj.
Zobaczcie, odwrócone schody, a nie, jednak nie mam odwróconych. Myślałem, że mam odwrócone schody, a tak naprawdę ich w ogóle nie miałem.
To na YouTubie, nie? No bo, że tego nie... Bo to Foxy na stówę wstawi.
No, jak, jakiego Marcela.
Nie, nie wstawię tego, wcale tego nie wstawię, nie.
No widzę.